Cześć! Dzisiaj sobie zagramy w grę Java, która się nazywa Happy Tree Friends Spin Fun. I oczywiście będziemy za chwilę grali. Pojawiło się niestety powiadomienie. Kurde! Nie to. Kurde, coś mi się tu włącza. Przepraszam was wszystkich, ale... No ale... Coś mi się zawiesza. Coś mi się zawiesza. Kurka. Nie Google! Ma być Happy Tree Friends. Spin Fun, nie Google. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. O, chyba teraz będzie. Dobra, już jestem. O, dobra. I tu mamy gierkę. Jak widać, znacie, znana już z kreskówki Przyjaciele z Wesołego Lasu Happy Tree Friends. Oczywiście tą grę polecam, bo to jest fajna. Tylko jej lapi tak kręci tak szybko. No i tak, muszę naciskać F. Ojej, powiadomienie znów. Kurde! Znowu mi się włącza. Znowu mnie wyrzuciło. Jeszcze raz spróbujemy. Spróbujemy jeszcze raz, poczekajcie. Nie chcę, żeby pokazało się powiadomienie, ale ta gra dzieła jest fajna. Tak, tak. Znana już z kreskówki Happy Tree Friends. Spin Fun. No to ja czasem tą bajkę oglądam, ale jest taka przerażająca. No to wiecie co jest dalej, no. Ale dość, dość fajna gra.
No. O, dobra. Nie wiem, dobra. To teraz wybierzemy Shadows. Oto jest ta gra. Jakby co, to tu się naciska S. O. Dużo o niej mogę opowiedzieć o tej grze. Mam jeszcze ściągnięte gry takie, ale zagramy tylko jedną. No. O. Tak. Trzeba to tu. Dobra. To teraz wybierzemy Tofi. Ewentualnie ta gra jest fajna. Trzeba naciskać piątkę. Mi się fajnie nagrywa taką nagrywarką. Dobra. I tutaj mamy instrukcje, ustawienia. Wszystko tam jest, a tu mamy wibracja. Ja wyłączyłem wibrację, żeby nie bo za każdym razem nie denerwowała. About, takie. High score, punkty, no i tyle. To tyle na dzisiejszym odcinku. Możecie pytać w komentarzach, czy chcecie więcej tych gier Java albo innych Happy Tree Friends, które ja mam. No i tam, i tyle.